Ciekawe, kiedy przyjdą te pasożyty. Pewnie znowu zrobią tu jakiś misiowy burdel tup tup tup.
Puk puk puk.
Ło o o o Boziu, ile was tu jest pasożyty. I co to dziecko robi na twoich plecach, Eryk?
To jest mój chłopak Dzido
Jestem Janek. Jestem Janek. Zamknij się, pało. Jestem Janek i dla pięknej pani Janeczek.
Miło mi.
Żartowałem, robimy z tej chałupy burdel.
Ja się ewakuuję. Jezu, Marzenka. Mówiłam ci, żebyś nie bawiła się w poziomkę i nie piła tych denaturatów.
Ha kurwa, nie spodziewałaś się mnie tak wcześnie w domu.
Nie tato, nie spodziewałam, zobacz co się dzieje.
Omg domówka, mogę się dołączyć.
Co o o o o o tato nie. Boziu pomocy. Bo normalnie se harakiri zrobię. Marzenka, wstawaj, bo ci kopa w dupę dam.
No już już spokojna twoja rozczochrana.
Marzenka poszła i nie mam co robić. Już wiem, pójdę na męskie dziwki hehehehe. Kim jesteś, Pało?
Twoją starą.
Puść mnie, Oni-chan. Ue e e e e e e e e e, co się dzieje?
Bye bye wywłoko.
A A A A A A A A A W X J N S X X S psuwik. Ała.